Czy kiedykolwiek przestaje myśleć o mocy, jak następne 10 minut momi w twoim życiu? Czasami jest to szybkie chwile, proste decyzje i małe postawy, które z czasem dodaj moc, aby przekształcić nasze przeznaczenie. Co jeśli powiem ci, pomysły, które usłyszysz po niej, mag dokładnie to zrobi. W naszym wzburzonym wiecie łatwo jest WPA w rutyn i zgubi SI w zakrętach. Ale co, jeśli zamiast tego możesz skupić SI na tym, co naprawdę SI liczy, a w ciągu zaledwie 10 minut zmieni przebieg swojej historii? Jest to propozycja tej treści, w krótkim czasie zrozumiesz pojęcia i postawy, które mają różnic podróż sukcesu. Jeśli jesteś gotowy, aby przełamać cykl rozproszenia i przyjąć nowy sposób myślenia, czytaj dalej, ponieważ następne kilka minut mogłyby najbardziej transformacyjne w twoim życiu. I zanim zaczniesz zasubskrybujesz kanał i aktywujesz powiadomienia, ponieważ nie zatrzymamy się tutaj. Każdy film przybliża ci do najlepszej wersji. Chodźmy razem w tę transformację. Bogaty sposób myślenia wykracza poza pieniądze, odnosi się do sposobu myślenia, działania i widzenia świata. To Wayne sposób myślenia zawsze szuka więcej, który widzi możliwości, w których inni widzą trudności i uwa, wzrost jest ciągłym procesem. Kiedy przyjmujesz bogaty sposób myślenia, zaczyna postrzegać sukces nie jako co odległego, ale jako co dostępnego i podboju. Pierwszym krokiem jest przekonanie, to, co myślisz, ma moc. I dlatego kultywowanie tego sposobu myślenia ma kluczowe znaczenie dla osiągnięcia najbardziej ambitnych celów. Bogata mentalna oznacza cecha uczenia się, dostosowywania i ewolucji do każdego wyzwania. Czy zauważysz kiedy, jak ludzie odnoszą sukcesy zawsze, nawet w obliczu trudności? Wynika to z faktu, że mają pozytywny sposób myślenia, który skupia ich na rozwiązaniach, a nie na problemy. Pozytywne nastawienie jest jednym z fundamentów sukcesu i to powoduje, że nas utrzymuje, nawet gdy wydaje się, nie działa. Pamiętaj, sukces nie wynika z chwilowego szczęścia, ale z stałości i sposobu radzenia sobie z przeszkodami. Jeśli spojrzysz na ludzi takich jak Oprah Winfrey, przekonasz się, zbudujesz swój trajektorię z bogatego sposobu myślenia. Od jego trudnego dzieciństwa pozostanie jeden z najbardziej wpływowych osobowości na świecie. Oprah zachowa przekonanie, że zmieni swój rzeczywistość. Nie pozwala, aby przeciwności definiowały jej cel. Przeciwnie, wykorzysta te doświadczenia jako paliwo do swojej podróży do pokonywania. To Wayne robi bogaty sposób myślenia przekształcą trudności w nauce, twórz solidne podstawy długoterminowego sukcesu.
Ta koncepcja dotyczy równie nas takich jak Elon Musk. Musk nigdy nie pozwoli, aby porażka we wczesnych firmach nie powstrzymała go przed kontynuowaniem. Przeciwnie, wiedział, że trudności być procesu wzrostu i innowacji. Bogaty sposób myślenia Muska, który czy odporność przez wizji, doprowadzi go do tworzenia rewolucyjnych firm, takich jak SpaceX i Tesla. Nie chodzi tylko o pieniądze, chodzi o wyrany pogląd na to, co chcesz i determinacji niepoddania się, nawet jeśli cieka wydaje się niemożliwa. Pozytywny sposób myślenia jest jak paliwo do podróży sukcesu. Bez tego nawet najlepsze plany mogłyby na drodze do frustracji i bezwładności. Ludzie, którzy mają pozytywne nastawienie, stój przed wyzwaniami, takimi jak możliwości wzrostu, a nie przeszkody nie do pokonania. Nie oznacza to ignorowania trudności, ale przyjdzie stanowiska, niezależnie od sytuacji zawsze można się nauczy. Moc pozytywnego sposobu myślenia jest to, jak zmienia nasz perspektyw, a zatem nasze wyniki. Kiedy kultywujesz pozytywny sposób myślenia, motywacja staje się naturalna, a cele staje się wyraźniejsze i tasze. Pomyśl o sytuacjach, w których pokonałem pewne wyzwanie, to pozytywne nastawienie sprawia, że ci skupio, prawda? Nie poddaje się, ponieważ wierzy, z wysiłkiem można znaleźć rozwiązanie. Prawdziwym kluczem do sukcesu jest utrzymanie tej wizji, nawet jeśli podróż jest trudna. Ten sposób myślenia stwarza odporność, która pozwala szybko wyzdrowieć po przeszkodzie, kontynuując iść w kierunku celu. Jasnym przykładem pozytywnego sposobu myślenia mogą przekształcić życie osoby jest trajektoria Oprah Winfrey. Stoi w obliczu dzieciństwa pełnego trudności i przeciwności, ale jej pozytywne nastawienie pomogło jej zobaczyć poza bólem i cierpieniem. Zawsze wierzyła, że to by większe jej okoliczności, co doprowadziło ją do uzyskania globalnej pozycji wpływu. Twoje życie pokazuje, że sukces jest nie tylko w okolicznościach zewnętrznych, ale w sposób, w jaki reagujemy na sytuacje, które przedstawia nam życie. Ponadto widzimy znaczenie pozytywnego sposobu myślenia w życiu Elona Muska. Kiedy założył Tesla i SpaceX, wielu wątpiło w jego sukces i przeszedł przez wiele wyzwań. Jednak Musk utrzyma swoje pozytywne i uporczywe nastawienie, co było dla niego fundamentalne, aby przezwyciężyć te przeszkody. Wiedział, że kluczem do sukcesu była niezachwiana pewność, że przy cichej pracy i wizji cele były osiągalne, nawet jeśli wiatr wydawa się w to wątpi. Ustanowienie jasnych celów jest pierwszym krokiem w przekształcaniu marzeń w rzeczywistość. Bez określonego celu to jak próba poruszania się po wodzie bez celu. Bogaty sposób myślenia jest cel związany z jasnością celu. Kiedy masz dobrze zdefiniowany pogląd na to, co chcesz osiągnąć, kiedy podejmowane działanie staje się krokiem w kierunku osiągnięcia tego celu. Co najlepsze, jasne cele pomagają utrzymać koncentracji, dyscyplin i motywacji, nawet gdy rozproszenia staraj się ci uniknąć.
Oprócz tego, jest jasne, cele muszą być trudne. Nie ma sensu definiować celów, które jest zbyt łatwe do osiągnięcia, ponieważ rozwój osobisty i zawodowy pojawia się, gdy rzucamy sobie wyzwanie, aby wyjść poza to, co wyobrażamy sobie, jest to możliwe. Wayne to zrobi Elon Musk, SpaceX i Tesla. Zamiast zadowolić status quo, Musk ustali cele tak ambitne, wielu uważa, nie są one nierealne. A jednak jego niestrudzona determinacja i skupienie doprowadzi go do przekształcenia tych celów w wielkie osiągnięcia. Było to możliwe tylko dlatego, że zawsze wiedział dokładnie, dokąd chce i pracował bez odpoczynku, aby osiągnąć każdy kamień milowy. Kiedy mówimy o celach, mówimy również o akcji. Nie wystarczy marzyć o sukcesie, musisz codziennie przyjmować konkretne postawy. Na przykład Warren Buffett był znany ze swojej dyscypliny i długoterminowej wizji. Przez cały swój karier zawsze inwestował w cenne aktywa i stosował swój strategię rozwoju ze spójnych inwestycji. Jego sekret nie poszedł szybko zyska, ale dokonywanie obliczonych wyborów, zawsze mając na uwadze swoje jasne cele. Cierpliwość i wytrwałość w inwestycjach, podobnie jak w biznesie, jest niezbędne do solidnego osiągnięcia sukcesu. Wreszcie, Wayne jest, aby pamięta, że sukces nie zdarza się z dnia na dzień. Trajektoria jest długa i wymaga cichej pracy, ale jest to również cicha podróż do nauki. Richard Branson, założyciel Virgin Group, jest kolejnym przykładem tego, w jaki sposób awarie można przekształcić w kroki do sukcesu. Mija na siebie liczne trudności, ale jego wytrwałość i zdolność do uczenia się z błędów zawsze zwiększy go do przodu. Sekretem jest ustalenie jasnych celów i pracy bez zatrzymywania się, aby je osiągnąć, nigdy nie pozwalać, by porażki określili, kim jesteś, ale uczenie się od nich. Niepowodzenia jest ciekawej udanej podróży i Wayne tak, jak sobie z nimi radzimy, określa, czy zamierzamy awansować lub podda się. Wzrost wzrostu jest niezbędny w tym procesie. Zamiast postrzega porażki jako cel, ci, którzy mają bogaty sposób myślenia, rozumiej, jest to tylko informacja zwrotna, ukryta lekcja. Każdy błąd jest okazją do nauki czego nowego, poprawy strategii i stania się bardziej odpornym. Dlatego jeśli chcesz osiągnąć główne cele, musisz przyjąć porażkę w ramach procesu wzrostu. Na przykład Richard Branson mija kilka niepowodzeń, zanim został jednym z najbardziej udanych przedsiębiorców na świecie. Jego pierwsza firma, która się nie uda, nie uniemożliwia mu kontynuowania. Wykorzysta to doświadczenie, aby zrozumieć, co nie działało i by w stanie założyć Virgin Group, która osiągna monumentalny sukces. Wayne tego często brakuje ludzi, którzy poddają się zbyt wcześnie gotowo do uczenia się z błędów i ruszania dalej. Niepowodzenie nie jest przeciwieństwem sukcesu, to jest najlepszym nauczycielem, jaki możesz mieć.
Kolejnym przykładem jest sam Elon Musk, który napotka wielkie trudności ze swoimi wczesnymi firmami. SpaceX prawie kilka razy zbankrutował i mija wiele wątpliwości. Jednak Musk wiedział, jak przekształcić te momenty porażki w cenne uczenie się, a ta zdolność do odkrywania siebie i uparcia doprowadza go do osiągnięcia sukcesu, który widzimy dzisiaj. Determinacja, by kontynuować, nawet gdy szanse by przeciwko niemu, które zrobi różnicę. Wayne to oddziela tych, którzy docierają do wielkich rzeczy od tych, którzy pozostają po drodze. Niepowodzenie ma równie moc nauczania nas o wytrwałości. Warren Buffett zawsze mówi, jeśli nauczysz się i radzi sobie z trudnościami, będziesz miał o wiele bardziej solidny dróg do przodu. Dlatego, kiedy mówimy o sile niepowodzeń, Wayne jest nie tylko ich zaakceptowanie, ale też wykorzystanie ich jako nauki. Jest to możliwości wzmocnienia, stawania się silniejszym i dostosowania kursu. Wig nie bój się popełni błędy. Brakuje ci procesu. Wayne jest, aby nie pozwoli, aby porażka ci zdefiniowa, ale jest to tylko krok po drodze do sukcesu. W świecie rozwoju biznesowego i osobistego właściwe poczenia ma być kluczem do przyspieszenia twoich postępów. Bogaty sposób myślenia polega nie tylko na samowystarczalności lub działaniu w izolacji, ale też dostrzeganiu się i pocie. Ustawienie osób z podobnym sposobem myślenia może otworzyć drzwi i stworzy możliwości, których sam możesz nie znaleźć. SIA sieci polega na dzieleniu SI wiedz, doświadczeniami i to pozyskiwanie tego niewielkiego nacisku, aby zrobić kolejny krok w twojej trajektorii. Bill Gates i Paul Allen jest klasycznym przykładem tego, jak się wsparcia mocy zmieni. Ich partnerstwo zaowocowało założeniem Microsoft, jednej z najbardziej udanych firm w historii. Ta współpraca nie powstała znikąd, by to owoc poczenia zbudowanego z czasem, mając na uwadze wspólny cel. Jeśli Bill Gates próbował zrobić wszystko sam, by może historia Microsoftu była zupełnie inna. Poczenia i współpraca mieli fundamentalne znaczenie dla sukcesu. W coraz bardziej powiązanym świecie możliwości tworzenia sieci jest ogromne. Możesz poczyć z ludźmi z całego świata i uczyć się od nich w nowy sposób. Ale oczywiście nie chodzi tylko o dodanie kontaktów, ale o kultywowanie prawdziwych i wzajemnie korzystnych relacji. Kiedy ma silniejsze, jest ona nie tylko bardziej prawdopodobna, ucz się od najlepszych, ale też wspiera w trudnych czasach. Sekretem jest zbudowanie solidnej sieci, w której wymiana wiedzy i dowiadcie stale się dzieje. Kiedy patrzymy na wielkie nazwiska, takie jak Jeff Bezos, widzimy, ile pocze pomogło równie ukształtować sukces ich trajektorii. Bezos wiedział, że nie mógł zrobić wszystkiego sam. Dlatego otoczy się kompetentnymi ludźmi i przez lata zbudował kulturę współpracy w Amazon.
Ciche wymiana pomysłów i dowiadcie sprawia, że firma nie tylko przetrwała, ale stała się jednym z najbardziej innowacyjnych na planecie. Poczenia jest nie tylko cenne, jest niezbędne do długoterminowego sukcesu. Ciche uczenie się jest podstaw trwałego sukcesu. W świecie, który zawsze się zmienia, ci, którzy przestają się uczyć, pozwalają przyszłości uciec za RC. Bogaty sposób myślenia obejmuje ciche poszukiwanie nowej wiedzy, umiejętności i perspektyw. Bez względu na to, jak odniesiesz już sukces, zawsze jest co nowego do nauczenia się. Ten sposób myślenia D1, broniony przez Jeffa Bezosa, jest wyraźnym przykładem tego, w jaki sposób ciche uczenie się jest krytyczne. Dla Bezos Amazon nigdy nie powinien przestać uczyć się i wprowadza innowacje, a ta filozofia była odpowiedzialna za zabranie firmy na szczyt. Jeff Bezos pokaza, że uczenia się nigdy nie powinno być postrzegane jako opcjonalne, ale jako stała potrzeba. We wczesnych latach Amazon był tylko księgarni online, ale Bezos mija długoterminową wizję. Wiedział, że aby pozostać konkurencyjnym, musi przez jakiś czas się uczy i dostosowywa. Sposób myślenia D1 odnosi się nie tylko do początku projektu, ale też do cichego zaangażowania w innowacje i popraw. I to zobowiązanie utrzymuje firmy i odpowiednich ludzi na rynku, który nigdy nie przestaje się rozwija. Innym przykładem tego, jak ciche uczenie się jest Runic, jest Mark Zuckerberg. Od początku Facebooka zawsze stara się uczy i ulepsza, nie tylko pod względem technicznym, ale też w zakresie pozytywnego wpływu na świat. Twoje podejście do uczenia się z błędów i stale dostosowywania strategii były niezbędne dla rozwoju firmy. Zuckerberg zainwestował czas i energię, aby zrozumieć potrzeby rynkowe, dostosować swój model biznesowy i zapewni, że platforma pozostała innowacyjna i istotna. Koncentracja na cichym uczeniu się od lat pomaga Facebookowi prowadzeniu brany. Ciche uczenie się dotyczy również naszego życia osobistego. Sposób myślenia wzrostu nie ogranicza się nie tylko do profesjonalistów i firm, ale też odzwierciedla nasze codzienne działania. Jeśli chcesz ewoluować, musisz nauczyć się nowych umiejętności, zbadać nowe pomysły i być gotowym opuścić strefę komfortu. Każda książka czytana, każda znaczna rozmowa, każdy nowy projekt jest okaz do rozwoju. Dlatego zawsze inwestuj w nauk, ponieważ będzie to paliwo, które zwiększy twój długoterminowy sukces. Bogactwo może być potężnym narzędziem do powodowania pozytywnych zmian na świecie, a wielu osób odnoszących sukcesy pokazało je na przestrzeni lat. Jednak bogaty sposób myślenia wykracza poza proste gromadzenie pieniędzy.
Prawdziwe bogactwo to sposób, w jaki wykorzystujesz zasoby, aby pozytywnie wpływa na życie innych ludzi. Na przykład Mark Zuckerberg był poświęcony wykorzystaniu jego fortuny do wspierania przyczyn społecznych i promowania równości możliwości poprzez inicjatywę Chan Zuckerberg. Uwa, prawdziwe bogactwo nie jest tym, ile masz, ale ile możesz pomóc przekształceniu świata. Kiedy myślimy o filantropii, wielu z nas wyobraża sobie darowizny, takie jak te dokonane przez miliarderów. Ale prawda jest taka, że każdy pozytywny wkład może coś zmieni. Sposób myślenia tych, którzy odniosą sukces, jest zrozumienie, że w miarę rozwoju wasza odpowiedzialność społeczna równie powinna wzrosnąć. Jest to koncepcja, że każdy ma rolę w tworzeniu lepszego świata. Podobnie jak Zuckerberg i inni filantropowie, wykorzystanie bogactwa do generowania pozytywnych zmian społecznych nie tylko poprawia warunki życia innych ludzi, ale też tworzy trwałe dziedzictwo. Filantropia to nie tylko pieniądze, które przekazujesz, chodzi o wygenerowany wpływ. Mentalność sukcesu i prawdziwego bogactwa polega na wykorzystaniu zasobów, czasu i pocie, aby pomóc w rozwiązywaniu problemów globalnych lub lokalnych. Kiedy jest to poświęcone przyczynom społecznym, nie tylko wywierasz wpływ zewnętrzny, ale też kultywujesz poczucie celu i wdzięczności w swoim życiu. Twórz dziedzictwo życzliwości i wkładu. Pokazujesz, że sukces jest odzwierciedleniem twojej zdolności do pozytywnego wpływu na życie innych. Wreszcie, bogactwo i filantropia jest powiązane, aby ci, którzy odnoszą sukcesy, zrozumieli, że ich sukces może zmienić życie. Kiedy wielkie nazwiska, takie jak Bill Gates, Warren Buffett lub Mark Zuckerberg przekazują ilości, po prostu zmaterializuj hojny sposób myślenia, który dysprost do globalnej transformacji. Stosuj te koncepcje do swojego życia, możesz zacząć myśleć nie tylko o tym, jak je gromadzi, ale też o tym, jak je rozpowszechnia. Stwarza to cnotliwy cykl dobrobytu i transformacji, który sprawia, że świat jest lepszy dla wszystkich. Kultywowanie solidnych zasad jest niezbędne dla każdego, kto chce osiągnąć trwały sukces. Zasady te stanowi podstaw ich bogatej mentalności i kieruj ich działaniami, nawet jeśli czeka nie jest łatwe. Posiadanie zestawu wartości, które kierują twoimi decyzjami, czy to związane z uczciwością, wytrwałością lub empatii, stwarza silny podstaw, na której możesz budować swoje marzenia. Pozytywny sposób myślenia i przestrzeganie tych zasad pozwala ci pozostać stanowcze, nawet w obliczu przeciwności, które nieuchronnie się pojawi. Te zasady to nie tylko teorie lub filozofia, znajduj się w codziennych działaniach. Kiedy zdefiniujesz, co jest dla ciebie najważniejsze i działasz zgodnie z tymi wartościami, tworzysz udan i autentyczny trajektorii. Pozytywny sposób myślenia jest jednym z tych narzędzi, które pomagają utrzymać te zasady przy życiu, umożliwiając wyzdrowieniu bez utraty koncentracji.
Oznacza to, że zamiast spływanym przez trudności, używasz ich jako nauki, zawsze zachowując jasny obraz swoich celów. Oprah Winfrey znów jest doskonałym przykładem, jak kultywować silne zasady, które ma generować niezwykłe wyniki. Przez całą swój karier Oprah pozostała wierna wartościom współczucia, autentyczności i odporności. Nawet gdy rzuca wyzwanie przez trudne dzieciństwo i przeszkody na drodze, nigdy nie odbiegł od tych zasad. Jej pozytywny sposób myślenia i zaangażowanie w jej wartości były fundamentalne, aby stała się wpływowym przywódcą, którym jest dzisiaj. Jest to wyraźne przypomnienie, że prawdziwe bogactwo to nie tylko to, co osiągniesz, ale też tym, kim jesteś w tym procesie. Wreszcie, to, co naprawdę odróżnia ludzi sukcesu, jest zdolność kultywowania tych wewnętrznych cech i wykorzystywania ich jako podstawy ich decyzji. W świecie, w którym pokusa podania za skrótami lub ustępstwami jest wieczna, utrzymanie nienaruszonych zasad mógłby różnic między prawdziwym a efemerycznym sukcesem. Jak możesz kultywować te zasady? Zacznij od refleksji nad tym, co naprawdę ważne jest dla ciebie i jak przekłada się to na codzienne działania. I pamiętaj, pozytywny sposób myślenia pomoże utrzymać koncentrację i wytrwałość, aby nigdy nie zrezygnować ze swoich wartości, niezależnie od wyzwań. Teraz, gdy znasz pomysły i postawy, które mogą zmienić twoje życie, pytanie brzmi, co zamierzasz z nimi zrobić. Pamiętaj, sukces nie zdarza się z dnia na dzień, ale jest zbudowany z katma codziennych akcji, właściwym sposobem myślenia i, oczywiście, wytrwałego ruszania, nawet w obliczu trudności. Więc na co czekasz? Czy jesteś gotowy zastosować te pojęcia i zmienić trajektorię swojego życia? Nie pozwól, aby rutyna zabrała ci od twoich marzeń. Spraw, aby ta podróż stała się codziennym zaangażowaniem w rozwój. Pomyśl, zachowaj pozytywne nastawienie, cicho pracuj i, co najważniejsze, bądź konsekwentny. Sukces nie jest celem, ale podróż dopiero zaczynasz. Subskrybuj kanał, włącz powiadomienia i przyjdź i let więcej takich treści. Zbudujmy razem udaną przyszłość.